Forma na tatusia jest zawsze na czasie, dlatego po zwycięstwie Igi Świątek w Roland Garros jesteśmy dzisiaj na lubelskim klubie tenisowym. A nasz dzisiejszy gość to człowiek, który będzie opowiadał na pewno o golfie, o tenisie. To założyciel bardzo znanego kabaretu AniMruMru, Marcin Wójcik. Jakie ty masz wspomnienia związane ze sportem z dzieciństwa? No bo ten sport, co świadczy o AWF, no towarzyszył tobie od dziecka. Jakie ty masz wspomnienia?
No wiesz co, ja jestem w ogóle ze sportowej rodziny, bo tak, mój dziadek był przez wiele, wiele lat prezesem Lubelskiego Związku Piłki Nożnej.
Mhm.
Mój ojciec zawsze działał w sporcie. Dwóch moich wujków byli trenerami piłki nożnej, więc ja naturalną siłą rzeczy grałem w piłkę nożną i zaczynałem w Budowlanych Lublin grać, a potem grałem w Lubliniance, a potem na studiach w AWF-ie, na AWF-ie tam w AZS-ie Biała Podlaska, więc całe życie uprawiałem piłkę nożną, sport. No i chodziłem na wszystko, co było, na wszystko, co można było obejrzeć w Lublinie, to w zasadzie oglądałem, bo i na koszykówkę, i na żużel, i na rugby chodziłem na Budowlanych, więc całe moje życie się kręciło wokół sportu, więc naturalną siłą rzeczy gdzieś ten AWF się pojawił. Skończyłem AWF, bardzo miło wspominam te studia.
No na pewno, i się chyba nie da niemiło wspominać.
<laughs> No, a były drobne problemy, było też niemiło czasami, ale z perspektywy czasu oceniam, że to super wybór, bo ilekroć spotkam kogoś po AWF-ie, to zazwyczaj są super fajni ludzie. Zresztą nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że na przykład Zenon Laskowik i Marcin Daniec też są absolwentami AWF-u, więc to chyba naturalnie przyciąga, Akademia Wychowania Fizycznego naturalnie przyciąga ludzi z poczuciem humoru.
Pozytywnych. Tak, pozytywnych ludzi, to zdecydowanie na pewno.
<laughs>
Ale co się takiego wydarzyło, że ty nie poszedłeś bardziej w sport ogólnie profesjonalnie? Co do umiejętności, zabrakło jakiegoś szczęścia, czy ogólnie tobie się nie chciało?
Wiesz co, no chyba tak. No w pewnym wieku, wiesz, jak już kończysz studia i grasz cały czas na poziomie tam czwartej ligi, no to masz taką świadomość, że no już raczej wszyscy twoi koledzy gdzieś tam, ci bardziej utalentowani gdzieś tam poszli, no i trzeba się było zająć czymś poważniejszym, czyli kabaretem.
Mhm. Basta. <laughs> No to tak, naprawdę świetny wybór.
<laughs> Nie żałuję.
No. Jest z nami Ksawery, tutaj trener z Lubelskiego Klubu Tenisowego.
Cześć. Nie, nie jestem trenerem, to oszustwo.
Nie? Nie?
Właściciel.
Właściciel lubelskich kortów tenisowych w Lublinie.
Bardzo dziękujemy, że zgodził się za darmo wziąć udział w tym filmiku.
Tak, za darmo, podkreślamy za darmo, bo to jest cel charytatywny.
Cześć.
Cześć.
No, pozdrawiamy jeszcze raz Marka, któremu właśnie urodziła się córeczka, więc gratulacje, Marku. Dziękujemy za to, że doprowadziłeś do spotkania naszego z Marcinem. I zaraz podbijamy troszeczkę piłeczką, bo teraz jest, że tak powiem, odpowiedni czas na to, żeby troszeczkę tutaj pograć tenisa.
Tak jest.
Teraz po sukcesach Igi Świątek każdy się garnie do tenisa.
Chodź tu, kręć.
Wiesz, nawet tacy ludzie.
No, a tu dwiema? Dwiema czy dwoma?
Dwiema lub dwoma, tak, tak.
Panie Marcinie, dwiema czy dwoma?
Obie formy dopuszczalne.
Jak do tego doszło, że ty zainteresowałeś się kabaretem i w ogóle no, rozpocząłeś przygodę z kabaretem?
Tak naprawdę ja byłem strasznym fanem kabaretowym. Ja oglądałem wszystko, co było w telewizji, a wtedy przed tam 2000 rokiem, załóżmy, to niewiele było kabaretów w telewizji.
Mhm.
Więc ja byłem strasznym fanem i strasznie zazdrościłem takim ludziom jak, nie wiem, Marcin Daniec, czy Jerzy Kryszak, czy Kabaret Potem, którego do dziś jestem fanem, że oni potrafią wyjść i rozśmieszają ludzi i ja coś czułem takiego, że mam coś takiego w sobie. Ja zawsze opowiadałem dowcipy, zawsze próbowałem to towarzystwo trochę rozbawić i przez to gdzieś tam moi znajomi zaczęli przebąkiwać, wiesz, może byś spróbował, może ty się nadajesz, takie wiesz, nadajesz się. No i ja tak sobie pomyślałem, kurczę, może faktycznie się nadaje, jak nie spróbuję, to się nie przekonam.
To jest to.
No i gdzieś tam spróbowałem, koleżanka mojej żony, wtedy narzeczonej, powiedziała do mnie, słuchaj, tam otwierałem taką knajpę w Lublinie, to tam zapisałem, masz występ w czwartek. Ja się przeraziłem, ale zacząłem pisać teksty. Ta knajpa na szczęście się nie otworzyła w ten czwartek, no ale już miałem teksty, więc mówię, szkoda tych tekstów zmarnować. No i po trochu, po trochu gdzieś tam się do tego wdrażałem, a zrobiłem casting. <laughs> Jeszcze nie było komórek wtedy, więc się pisało na słupach, że wezmę ludzi do... Znaczy komórka już była, pamiętam, ale nie było internetu, nie było internetu.
Ale nie wszyscy umieli. No właśnie, nie wszyscy.
To pozdrawiam wszystkich tych, którzy się urodzili, jak już był internet. Ja przechodziłem jeszcze czas, kiedy internetu nie było. No i powstał kabaret i trwa do dziś, 21 lat już. Ja oglądałem w Eurosporcie, to jak grają, to robią tak.
Mimo tej działalności, którą wy macie, ty pozostajesz w Lublinie cały czas. Nie wiem, czy myślałeś o przeprowadzce gdzieś? Był jakiś moment taki, że myślałeś o przeprowadzce, nie wiem, do Warszawy, Krakowa, obojętnie gdzieś, czy nie było takiego momentu i ty cały czas myślisz o tym, żeby zostać w Lublinie?
Nie no, kompletnie nie miałem takiego pomysłu, dlatego że nasza praca jakby nie jest związana kompletnie z Warszawą. Ludziom się czasami wydaje, że jak ktoś od czasu do czasu wystąpi w telewizji, to pewnie mieszka już w Warszawie, jest celebrytą i tak dalej.
Właśnie o to mi chodzi właśnie, bo wiesz, bo bardzo często właśnie ludzie wyjeżdżają, nie wiadomo dlaczego.
Nie, no my nie mamy. Generalnie jest tak, że większość kabaretu, czyli ja, Waldek, Emil, który jest naszym dźwiękowcem i akustykiem i oświetleniowcem, mieszkamy w Lublinie, bądź pod Lublinem. No Michał się przeprowadził, mieszka teraz pod Mikołowem, no ale to są jakby jego życiowe wybory.
A to nie ma kompletnie znaczenia, bo tak naprawdę czy mieszkasz w Warszawie, czy w Łodzi, to i tak do tego Szczecina, czy do Suwałk musisz dojechać na występ, więc czy idziesz stąd, czy stąd, to nie ma znaczenia. A ja nie myślałem, Warszawa mnie trochę mierzi, bo ja bym nie mógł się poruszać po Warszawie. Ilekroć przejeżdżam przez Warszawę, to po prostu dostaję gorączki.
To jest coś, co nas łączy. <laughs>
A mnie chyba tak naprawdę nie chodzi tyle o miasto, chociaż Lublin bardzo sobie cenię i bardzo lubię. Przyjaciele, nie? Rodzina, to mnie tu trzyma i nie wyobrażam sobie, żebym się przeprowadził do Warszawy i z kumpli zrezygnował, z rodziny zrezygnował, to nie dla mnie.
To co najważniejsze. To budujące.
Ja jestem, pewnie już do końca życia będę tu mieszkał.
Teraz Marcin. Jak wygląda twoja teraz forma? Ogólnie mówiłeś, wspomniałeś przed rozmową, że trenujesz, ale ty ogólnie, bo no człowiek orkiestra, jeśli chodzi o trening, no bo ten ODL cały przecież tam 500 konkurencji, ścigacie się dookoła na skuterach i tak dalej.
Mhm. Tak, mamy ODL, dzisiaj mamy zawody w ODL-u, czyli mamy karting, czyli dziewiąta dyscyplina, przedostatnia.
Mhm.
Za 2 tygodnie mamy snooker i kończymy w tym roku już olimpijski dziesięciobój lubelski. Jakby ktoś chciał, to można sobie wejść i tam my się bawimy w 10 różnych dyscyplin co roku. No i co? No grywam w golfa cały czas.
Grywasz golfa, właśnie, bo ten golf chyba teraz jest dominujący, tak, z tego co ja widzę u Ciebie, u Marka, bo Marek tam cały czas mnie próbuje gdzieś nakłonić na to, żeby spróbować.
Grywam w golfa. No, tak. Zapraszam, bardzo, bardzo chętnie Cię wdrożymy. Tylko uprzedzam, że to jest bardzo wciągające i bardzo czasochłonne.
No właśnie, ja mam straszny problem z uzależnieniami, więc nie chciałbym już kolejnego mieć jeszcze, żeby go...
No, nie chciałem tego mówić, ale tak wyczułem od razu, że coś tu się dzieje.
Tak. To się wytnie.
<laughs> A po co? I ten golf siedzi w moim życiu i na przykład jutro o 8 rano jedziemy do Wrocławia, 12 kolegów i będziemy tam grać w turnieju do niedzieli, więc no...
Będziecie tylko grać, nic innego nie będziecie robić. Będziecie tylko grać, jeść, grać, jeść, spać.
Tak, tak. Może coś się wypije, bo żeby to jedzenie, prawda, żeby podnieść coś.
Izotonik. No to dobrze, lepiej się trawiło. Lepiej się trawiło, tak.
Tak, tak. No to izotoniki, wiadomo, woda.
To podoba mi się ta dyscyplina sportowa.
Bardzo, bardzo, bardzo fajny sport. Bardzo fajny sport.
Podoba mi się ta dyscyplina sportowa.
I się będziemy bawić w tego golfa. Jeżdżę też na rowerze szosowym, więc czasem mnie można spotkać gdzieś w okolicach Lublina. Tykam, próbuję się w coś wciągnąć. Nie? Teraz aktualnie nie mamy występów, więc stróżuję tutaj na kortach. Siedzę sobie, pilnuję kortów.
Rozumiem.
Ten piach właśnie tutaj, o, można, że jest niepozamiatany jeszcze dzisiaj, ale no, staram się, wiesz, bo jak już się czymś zajmuję, to na 100%.
No mówił Marek, tak, szczotką to jeździsz, tak? Ale trzeba przyznać, że nawet nieźle dbasz, wiesz? Nawet to dobrze wygląda, no. Na 100%. Dobra, no a jeśli chodzi o tą siłownię, no bo wspomnieliśmy tutaj Mirka, którego pozdrawiamy, że u niego trenujesz.
Tak, tak.
Trening na siłowni jak wygląda? Ty pod okiem trenera, czy ty pod okiem trenera, specjalisty?
Tak, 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 nie, nie, no pod okiem trenera, bo ja oczywiście mając wiedzę jakąś tam z Akademii Wychowania Fizycznego, oczywiście mając w domu ławeczkę, hantle i pełno sprzętu do trenowania w domu, no to najbardziej mi brakuje tego bata nad głową, o którym już mówiłem.
Tak. Czyli standardowo.
Standardowo i teraz mam taką trenerkę, Natalię, która No, potrafi mnie sponiewierać bardzo prostymi ćwiczeniami i się okazuje, że jestem półinwalidą. I dzisiaj na przykład byłem na takim treningu i pot mi leciał po prostu z całej twarzy, a ona mówi, czujesz troszeczkę? <laughs> Mówię, troszeczkę, troszeczkę czuję.
Troszeczkę czuję, troszeczkę czuję.
Troszeczkę czuję, tak.
Słuchajcie, no przecież to jest niesamowite, to jest piękny sport. Także bierzcie przykład ze mnie, kurczę, ja już zaczynam, na pewno kupuję rakietę i tutaj przed tym gościem. Super sprawa. Jak się zmęczyłem w 7 minut. To 7:30. Dobra. Dziękuję bardzo. To słuchaj, Karycho, pozbierasz piłki, tak?
No, ktoś musi.
Mamy od tego Marcina, który pozbiera piłki, także...
Zobaczcie, co się dzieje na czole, zobaczcie, co się dzieje na czole.
A, Rosa. Rosa. I ciema. Dobra, Marcin pozbiera piłki, a my idziemy. Chodź.
Marcin, pozbieraj piłki.
A mówię kabaret, myślisz?
Praca.
Mówię sport, myślisz?
Przyjemność.
Mówię Nadia, myślisz?
Córka.
Mówię praca, myślisz?
Niechętnie.
<laughs> Mówię golf, myślisz?
Pasja.
No i dobra, mamy.
Brem, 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 brem. Każdy z nas się rusza, rusza, bo to formaNa tatusia. <laughs>